dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. czterdzieści, trzy plus prawy samp. Przechodzi w sześć lewy. Przechodzi w sześć prawy, lewy. trzydzieści, pięć prawy krótki przez szczyt, sto trzydzieści prostój. cztery lewy. osiemdziesiąt, cztery lewy do trzy plus prawy. osiemdziesiąt prostój. cztery prawy do trzy plus lewy. siedemdziesiąt, trzy minus lewy, przechodzi w trzy plus prawy, trzy prawy, czterdzieści, trzy plus prawy przy drzewie do sześć lewy, przechodzi w cztery plus prawy wyjście szczytem i od razu pięć minus lewy, sto pięćdziesiąt prostój do mostku, zduś hopę lewą do lewy, przechodzi w sześć prawy, przechodzi w sześć prawy lewy, sto, cztery plus prawy przytnij, cztery plus prawy przytnij do pięć lewy, sto prostój, za szczytem dwadzieścia trzy minus prawy, trzy minus prawy. Przechodzi w cztery lewy otwiera, za szczytem trzydzieści trzy prawy zacisk do dwa, do pięć lewy, sto, cztery plus lewy, sto prostój przez mostek, dwa plus lewy, syf na hamowaniu, dwa plus lewy, do trzy plus prawy otwiera, za szczytem cztery minus lewy, do trzy minus prawy, podwójny zacisk do dwa, zacisk do dwa, trzy prawy, minus, minus, zacisk podwójny,
Powtórz. Uuu.
sześć lewy podwójny, pięćdziesiąt, cztery plus prawy, sześćdziesiąt, cztery lewy krótki, sześćdziesiąt, pięć lewy krótki, przechodzi w cztery prawy, zacisk do dwa plus, nie ciąć przy drzewie. Zacisk do dwa plus, nie ciąć przy drzewie. sto, sześć lewy przez sto pięćdziesiąt metrów. Przechodzi w pięć prawy przytnij. Przechodzi w cztery plus lewy.
osiemdziesiąt, pięć lewy, sto prostój, pięć minus prawy, zacisk do cztery, krótki przeałowym, przeałowym, sto prostój, zacisk, sto prostój, za szczytem sto, sześć minus prawy, przechodzi w sześć lewy, przytul krzak, do sześć prawy, dwieście prostój, sześć prawy w krzakach, sto, pięć plus prawy, osiemdziesiąt i teraz ostrożnie, zgaś cztery minus prawy lewy, wyjście szczytem syf, chytre miejsce, zgaś cztery minus prawy lewy, syf sześćdziesiąt, trzy plus prawy przechodzi w dwa lewy ważny, trzy plus prawy przechodzi w dwa lewy ważny, trzydzieści, syf, szczyt lewą, do pięć prawy, trzydzieści, dwa lewy, sześćdziesiąt, trzy minus prawy, z uwagą, trzydzieści, za szczytem sześćdziesiąt cztery lewy, trzydzieści jeden minus prawy, jeden minus prawy, syf, siedemdziesiąt, trzy lewy prawy, na główną, nie ciąć, nie ciąć, dwieście, pięć lewy krótki, sto, pięć minus prawy, trzydzieści cztery prawy, siedemdziesiąt, cztery minus lewy, osiemdziesiąt, trzy prawy syf, przechodzi w trzy plus lewy, dwadzieścia dwa prawy nawrót syf, dwa prawy nawrót syf, pięćdziesiąt, sześć prawy, osiemdziesiąt, późny trzy plus lewy nawrót, syf ważny, sto, późny trzy plus lewy, przechodzi w trzy plus prawy negat długi, trzy plus prawy negat długi, za szczytem sto, sześć lewy, uważaj, sześć lewy, przechodzi w pięć prawy krótki śmiało, sto pięćdziesiąt.
Powtórz.
pięć prawy krótki, sto pięćdziesiąt. pięć prawy wytrzymaj, sto, hamowanie za szczytem trzydzieści, cztery lewy dłuższy otwiera, hamowanie za szczytem trzydzieści, cztery lewy dłuższy otwiera, sto, sześć prawy śmiało, sześć prawy śmiało, osiemdziesiąt, sześć lewy zacisk do cztery, sześć lewy zacisk do cztery, zacisk do cztery, do trzy plus prawy, pięćdziesiąt, trzy lewy przytnij wyjście z drogi syf tutaj. I teraz ostrożnie Krzysiek. pięćdziesiąt, sześć lewy prawy, czterdzieści, pięć lewy do sześć prawy, osiemdziesiąt, pięć prawy krótki, sześćdziesiąt, sześć minus lewy przez mostek, sto, trzy prawy ważny, trzy prawy ważny, dwieście prostój, minus, minus tam, cztery plus lewy długi, cztery plus lewy długi do sześć prawy, sto pięćdziesiąt po kuli, sześć prawy, sto, pięć prawy śmiało wypuść do sześć prawy, pięć prawy śmiało wypuść do sześć prawy i od razu cztery lewy zacisk do trzy, sześć prawy i od razu cztery lewy zacisk do trzy i od razu trzy plus prawy zacisk i od razu trzy plus prawy, sześćdziesiąt, sześć prawy, sto prostój, trzy plus prawy krótki, za szczytem osiemdziesiąt, cztery lewy, do sześć prawy nie ciąć, cztery lewy do sześć prawy nie ciąć, do pięć lewy, osiemdziesiąt prostój, cztery plus prawy, do pięć minus lewy, przez mostek, o sześćdziesiąt za szczytem, dwadzieścia cztery prawy ważny, do pięć prawy, wypuść do pięć prawy, osiemdziesiąt, późny pięć minus lewy, czterdzieści, cztery prawy przez szczyt, sto, cztery plus prawy krótki, sto, pięć minus lewy, jechać lewą, przechodzi w cztery plus prawy, cztery plus prawy, siedemdziesiąt, późny trzy plus prawy, trzy plus prawy, trzydzieści, trzy lewy piach, trzy lewy piach, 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 osiemdziesiąt, trzy plus lewy krótki, czterdzieści, późny trzy plus prawy, późny trzy plus prawy przechodzi w cztery lewy, zacisk do trzy, sześćdziesiąt, sześć prawy, osiemdziesiąt, cztery minus prawy krótki, przechodzi w trzy plus prawy i od razu sześć, trzy plus prawy i od razu sześć lewy do cztery plus prawy, sto, późny trzy lewy podwójny, osiemdziesiąt, pięć minus lewy krótki, sześćdziesiąt, sześć prawy do trzy plus lewy, do trzy plus lewy, osiemdziesiąt, syf, trzy plus prawy otwiera, syf, czterdzieści, cztery plus lewy ważny, przechodzi w pięć prawy lewy, do sześć prawy, dwieście w górę, za szczytem sześćdziesiąt, późny dwa lewy nawrót otwiera, za szczytem sześćdziesiąt, późny dwa lewy nawrót otwiera, sześćdziesiąt, późny dwa minus prawy nawrót, późny dwa minus prawy nawrót, do trzy lewy, osiemdziesiąt, trzy, pięć prawy, osiemdziesiąt, pięć lewy krótki śmiało, sto przez szczyt, osiemdziesiąt, pięć lewy krótki, pięć lewy krótki do sześć prawy, szczyt lewą do cztery plus prawy, do cztery plus prawy, cztery plus prawy, pięćdziesiąt, pięć minus lewy, pięćdziesiąt, za szczytem sto dwadzieścia, późny trzy minus prawy, trzy minus prawy, przechodzi w sześć lewy, pięćdziesiąt, cztery minus lewy, przechodzi w cztery prawy, osiemdziesiąt, pięć prawy krótki, osiemdziesiąt, sześć prawy widać trójkąt do trzy lewy prawy, z uwagą, do trzy lewy prawy i od razu cztery lewy, sześćdziesiąt, pięć lewy, dwadzieścia trzy, późny trzy minus prawy, przytnij wyjście, do cztery lewy, osiemdziesiąt, pięć lewy krótki, pięćdziesiąt sześć prawy, schamuj do trzy lewy nawrót, lekki zacisk. Schamuj do trzy lewy nawrót, lekki zacisk. Opona płynie.
Płynie, płynie, no.
To już jest ewidentne. Jest.